Polsce jest dwa razy więcej skutecznych samobójców niż ofiar wypadków drogowych. Na 100 tysięcy mieszkańców statystycznie 23,9 samobójców to mężczyźni, a 3,2 to kobiety. Pewnie słyszałeś o akcjach typu bezpieczne wakacje na polskich drogach, ale nie słyszałeś o akcji typu wesprzyj lub doceń mężczyznę. 94% śmiertelnych wypadków pracy ulegają mężczyźni. Podejmują bardziej ryzykowne prace i zadania, zazwyczaj dla utrzymania rodziny. W Polsce mamy 56,3% ludności pracującej. Oznacza to, że bierni zawodowo stanowią 43,7% społeczeństwa. Stosunek jest przerażająco bliski. 50 na 50, czyli połowa społeczeństwa utrzymuje drugą połowę. Do tych 14 milionów ludzi, którzy nie pracują, wchodzą wszyscy licealiści, studenci, osoby na rentach, niektórzy emeryci. Kobiety stanowią 61,5% niezarabiających z powodów czysto ewolucyjnych. Skupiają się na opiece nad domem i wychowaniem dzieci. Mężczyźni również płacą więcej podatków, przez to, że więcej zarabiają. W 2014 roku było o 20,6% wyższe od przeciętnej pensji kobiet, a w 2016 o 18,5%. I teraz pojawia się pytanie, czy mężczyźni, którzy podejmują się cięższych, bardziej ryzykownych zawodów, rzadziej są bierni zawodowo, płacą więcej podatków i więcej dokładają się do wspólnego dobra, dostają wsparcie od społeczeństwa? Mężczyźni są tak emocjonalnie spragnieni doceniania, że jak facet usłyszy pochwałę lub komplement od kobiety, to myśli, że ona go podrywa, bo to jest tak niespotykane. To, co mężczyzna prawdopodobnie usłyszy, gdy cały rok pracował, aby uzbierać na wakacje i zabrać na nie rodzinę. Pierwszą opcją jest dziękuję. Lub drugą opcją jest mojej koleżanki mąż zabrał ją na bardziej luksusowe wakacje do piękniejszego kraju. Ta druga opcja jest niestety bardziej prawdopodobna. Od mężczyzn się wymaga, społeczeństwa nie interesuje męska perspektywa. I tu leży problem, bo mężczyźni chcą być docenieni. A gdy przez lata wypruwania sobie żył taki mężczyzna nie zostanie doceniony, to powoli będzie się wkręcał w depresję. Istnieją bardzo duże różnice między depresją męską a kobiecą. Po pierwsze, mężczyźni tłumią swoje emocje i ukrywają wszystkie słabości. Kobiety wręcz przeciwnie. Pozwalają, aby emocje ujrzały światło dzienne, najczęściej w postaci rozmowy z zaufaną osobą. Po drugie, mężczyźni unikają zderzenia z problemem. Czyli mężczyzna pójdzie do lekarza dopiero, gdy choroba, niekoniecznie depresja, jest już w ostatnim stadium i nie pozwala normalnie funkcjonować. W przeciwieństwie do kobiety, która pójdzie już z lekkim przeziębieniem. Lekarze apelują, że najczęściej to nie tyle co choroba zabija mężczyzn, a ignorowanie objawów, odkładanie i unikanie zderzenia z problemem.
Po trzecie, depresja kobiet wyraża się w uczuciach i emocjach, podczas gdy mężczyzna wyraża w zachowaniu i czynach. Wybuchy wściekłości. Wszystko wkurza i irytuje. Ucieczka przez alkohol lub odizolowanie się od ludzi, ale najczęściej ucieczka w pracoholizm jako próba zajechania depresji. Po czwarte, szczęście kobiety nie jest tak powiązane z sukcesem zawodowym i kompetencjami. Przez depresję następują zmiany w myśleniu. Myślenie pełne pesymizmu i negatywizmu, czyli do niczego się nie nadaje i nic ze mnie nigdy nie będzie. Mężczyzna w depresji postrzega sam siebie jako niepotrzebnego, niekompetentnego i pozbawionego wartości kawałka śmiecia. Przy tym ocenia siebie surowiej. Dodatkowo wszystkie negatywy są wyolbrzymione. Każda różnica pomiędzy kobietą a mężczyzną jest ściśle skorelowana z hormonami, czyli wysoki poziom testosteronu predysponuje do impulsywności, agresji i gniewu wobec siebie, ale też innych. Jak to bywa z hormonami, wszystko pojawia się w sposób cykliczny. Warto też poruszyć wpływ stresu, który zakłóca normalne funkcjonowanie w społeczeństwie. Stres, który jest obecny w życiu przez dłuższy czas, doprowadza do niemożności radzenia sobie ze wszystkimi życiowymi zadaniami, co w konsekwencji rodzi kolejny stres. I tak dochodzimy do błędnego koła, ponieważ nie radzimy sobie po pewnym czasie z małymi problemami lub te małe problemy obciążają nas, jakby były niemożliwe do przejścia. Podsumowując, mężczyźni odreagowują depresję, z kolei kobiety ją okazują, dlatego też ciężko zauważyć, że mężczyzna cierpi na to zaburzenie. Co mężczyzna słyszy podczas zjazdu emocjonalnego lub depresji? Zachowujesz się jak kobieta. Przyjęło się, że kobiecość to słabość, a atrybutem kobiecości są łzy i użalanie się nad sobą. Kiedy mężczyzna ma chwilę załamania lub zwątpienia, społeczeństwo szybko go naprostuje, odbierając mu jego męskość. Może ktoś się starać na 100%, ale te 100% może być niewystarczające, ponieważ społeczeństwo może mieć nierealne oczekiwania, jeśli chodzi o prawdziwego mężczyznę, ale to temat na osobny materiał. Potrzeba ci kobiety, czyli aspekt poczucia wartości. Jeśli mężczyzna ma niskie poczucie wartości, to uzna, że nie jest godny miłości, że nie zasługuje na miłość. To kobiety budują u mężczyzn męskość w dużej mierze. Jeśli ktoś nigdy nie był kochany, to uznaje automatycznie, że coś z nim nie tak i nie pasuje do tego świata, że może lepiej byłoby światu bez niego. Następną radą ekspertów jest: poszedłbyś do wojska, to by ci przeszło. Podobno kiedyś mężczyźni szli w kamasze i wychodzili jako twardziele. Kilka lat lub miesięcy wykonywania poleceń nie przekłada się na dyscyplinę, samokontrolę czy męskość. Najważniejsze jest dzieciństwo i okres dojrzewania. Okres dorosłego człowieka, kiedy mózg nie jest tak plastyczny, niewiele zmienia i jest już za późno. Ale o tym w następnym odcinku o prześladowcach z dzieciństwa.
Następną fantastyczną poradą jest zostaw ten komputer. To przez te gry. Mężczyźni, którzy nie zostaną docenieni w rzeczywistości, zaczną szukać bycia kimś w świecie wirtualnym. Jeśli rzeczywistość jest szara, to kolorujesz ją sobie życiem wirtualnym. Wybierasz to, co chcesz. Porada typu idź się napij, to ci przejdzie, czyli dolewanie oliwy do ognia. Polska to jedno z kilku państw na świecie, gdzie musisz się tłumaczyć, gdy odmawiasz picia. Taka kultura niestety. Z jednej strony musisz pić dużo wódki, bo tak robią prawdziwi mężczyźni, a z drugiej musisz być odpowiedzialnym i racjonalnym mężczyzną, więc nie wiadomo co robić. Jak będziesz pił dużo, to ci zarzucą, że nie jesteś odpowiedzialny, a jak odmówisz, to jesteś popierdółka, bo prawdziwi mężczyźni chleją. I bądź tu człowieku mądry. Co w takim razie robić? Odpowiedź jest prosta. Idź teraz i doceń mężczyznę, który dużo pracuje. Na przykład swojego tatę. Powiedz po prostu: dziękuję za twoją pracę. To naprawdę dużo zmienia. Zapraszam do oceny materiału, do sekcji komentarzy, na Patronite, na poprzednie materiały i do usłyszenia w następnym odcinku.